Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie zacząć buraczki. O, kakaczka poszła. Jak widzicie, biały że, ale żem robił łospę dla byków i świń. O, kot. Nie wiem, czy go będzie widać, będzie go widzieć, ale jak widzicie, mokro, już dwa tygodnie leje. Dla mnie to dobrze. Leje dwa tygodnie. To beczkę sobie nalałem, tysiąc litrów zaczęło lało. Zaczęło, zaczęło padać. No i skończyłem na tym, że w ogóle nie podlałem, bo zaczęło padać. No. Buraczki, coś tam widać je. Czekajcie, tego chwasta wyrwę. No. Mamy buraka. Tu idą cały pasek. Jak widzicie, krzywo trochę to to, bo trochę deszcz wymulił, a, a po drugie, żem to robił w rękach, żem, żem te rajki robił takim puszkiem, bo ciągnik by nie weszedł. No, tu jest burak, tu jest dużo z tych buraków. Jest tych rajek dwa, cztery, sześć, osiem. Zasiałem sobie osiem dla królików. Tu wywożę sobie gnój od króli. Jak widzicie, kupa leży duża. Tu jest dopiero trzy taczki, żebym wywiózł. A w tym miejscu, jak widzicie, tu stał ten wózek. I ta, i ta przyczepka tutaj nie będą już stały. Tylko tu będziemy układać kiszonkę za dwa tygodnie. No jak widzicie, buty już mokre, węża się letko. Tu jest trawa gęsta, bo tu leżała kupa gnoju od królików. O. Pokażę wam, bośmy rok temu zasadzili orzecha. Tu jest, przyjął się tutaj. Tutaj gdzieś jest pod tym kultywatorem był, ale się nie przyjął. Idziemy dalej. Tu jest. Tak samo się przyjął. I jeszcze jest jeden tu. Także mamy trzy orzechy. Zasadziliśmy cztery, zostało trzy. Trzy się przyjęły. Pójdziemy sobie, oprowadzę was trochę tutaj. No to kultywator, brony, kosiarka rotacyjna Z sto siedemdziesiąt trzy, siewnik do zboża trzysta kilo.
Tam kombajn i sześćdziesiątka. Przetrząsałka. Przetrząsałko z grabiarka. Siedmiogwiazdówka. Fura. Wózek na świnie był, ale teraz tutaj woda na beczce. Pług trzyskibowy. E, tutaj mamy kiszonkę. W tej kiszonki jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć boli zostało. jedenaście, bo jest na podwórku jeszcze jeden. To ok-, będzie około jeszcze studni ta kiszonka. Coś takiego. Tu mamy, nie pamiętam jak to się nazywa. Yy, no ten, co się gnój roztrzepa. Roztrzepuje, o. Tutaj header stoi. Tutaj tą ostatnią zgniłą kiszonkę żeśmy wywozili na kupę. Wgrzebałem się tu. Co tu jeszcze mamy? No. Yy, rozrzutnik czterotonowy. Tak? Czterotonowy. Kupiliśmy go. Musimy go rozebrać, bo coś przepuszcza. Musimy roz-, rozkręcić go i to się... Dzisiaj jest czwartek, to w sobotę mamy go rozkręcić. Mamy nową słomę, tutaj jest jej dwa, cztery, sześć, siedem. Tutaj mamy siedem. I jeszcze jest u mojego dziadka drugie. Tam jest, tam z pięciu hektarów chyba wyszło osiemdziesiąt boli. Coś takiego. A tam wszędzie było żyto, no to wiadomo. Stara słoma. Jej jest, jest cztery, osiem, dwa na szesnaście, szesnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści boli. Z tego co już dwa widać, że ten i ten odejdzie, bo już są zepsute i będziemy je wywalać. O, tu wywalimy, albo od razu wywieziemy. Ech, tak sobie pochodzę. Tutaj leży taki złom, wszystkie rupiecia, folia po kiszonce, to wszystko. O, tutaj ogórki babcia sobie przykryła. Tu w tym miejscu buraki, nie, marchewka. E, marchewka, pietruszka dotąd, do tej dziury, pietruszka, buraki i to całe ogórki, żeśmy zasadzili sobie. E, jeszcze miałem coś jedno. A, jeszcze tutaj koło tej kupy gnoju leży wał do ubijania ziemniaków, a już my go, z niego nie korzystamy. Nie mamy co z nim zrobić. Albo go wywieziemy na złom, albo go powiększymy, żeby był cięższy i większy.
No, e, chcę tam, chcę wam jeszcze się, chcę tam wam jeszcze powiedzieć. Mam zamiar kupić dwie owieczki, dwie owieczki i jednego barana. Już, już jedną owcę mam, ale nie udało mi się jej zakocić, byłem u barana, nie udało się. Dlatego mamy kupić dwie owieczki i barana. Jak ktoś trzyma owce, to może pochwalić się, jakie rasy trzyma i czy poleca tą rasę, czy nie, bo ja będę kupywał. Moja owca to jest czarnogłówka, ale jest zmieszana. I nie ma co z nią zrobić. Jakby był baran, to by się dopuściło i by były owieczki małe. Także piszcie w komentarzach. Nie, może wleci vlog z owijania kiszonki albo z koszenia, ale jeszcze nie wiem. Na pewno będzie vlog z kukurydzy, bośmy zasiali siedemdziesiąt, siedemdziesiąt arów kukurydzy i już wyszła. Jak będziemy jechać w niedzielę może, to zrobię zdjęcie i wkleję do jakiegoś odcinka zdjęcie tej kukurydzy i wam pokażę. Dobra, także ja wracam, idę dalej robić tą ospę i od królików wyczyszczę gnój. Także ja się z wami żegnam, do usłyszenia, cześć.